Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić fury do G T A San Andreas na M T A. Zaczynajmy. Pobieracie sobie jakąś furę. Jak coś, link do tej fury, którą ja pobiorę, macie w opisie. Sobie możecie sprawdzić. No i gituwa. Yy, pobieracie sobie jeszcze jeden link z opisu, wypakowywujecie sobie go. Macie sobie takie dwa pliczki, co nie? Sobie teraz stworzycie nowy folder, nazwacie go, nie wiem, B M W. Sorry, C, podłoga B M W. E trzydzieści sześć z tego nazwy, nie wiem, jaki to jest. No, E trzydzieści sześć. Potem sobie kopiujecie e, dwa pliki, które macie we w tym, tym. No i teraz powinniście mieć takie dwa T. E, potem sobie kopiujecie te dwa, wklejacie sobie. I w tym momencie powinniście mieć coś takiego, co nie? Idziemy na stronę G T A I D. To jest no oczywiście M T A. Link do tej strony też w opisie, więc chill. I tutaj szukacie waszej fury. W moim przypadku jest to Super G T, więc sobie szukam. Służby rządowe. Pojazdy wyścigowe. Super G T pięćset sześć, co nie? Więc sobie wchodzę tutaj. Otwieracie ten plik, który macie pierwszy. Wklejacie sobie takie coś. Potem w tym miejscu piszcie naz-, nazwę waszej fury. Super G T. Lepiej jak to napiszecie dobrze, czyli Super G T. Nie wiem, jak jest tam w pliku, co nie? Z małych liter, no co z małych liter? Super G T. Super G T. Okej, macie, zapisujecie sobie. Wyłączacie. Usuwacie sobie to back. Wchodzicie sobie tutaj. I tutaj piszecie nazwę waszej fury, czyli Super G T English Super G T. E, zapisujecie sobie wasz plik. Dobra, i w tym momencie powinniście mieć takie cztery pliki. I to jest już w sumie wszystko. Uruchamiacie sobie wasz serwer, bo to oczywiście normalnie zróbcie, ale ja mam serwer na stronie, więc sobie wejdę przez stronę eee, servers view. No i sobie zastopuję na razie mój serwer. Teraz sobie wchodzę we w, e, Win S C P. No i sobie wchodzę tutaj, logowanie sobie zrobię. Tutaj zrób cięcie, Szymek. Ok, w tym momencie powinniście zostać przerzuceni na coś takiego. W tym momencie wchodzicie sobie tylko w resource i tutaj macie wszystkie wasze fury. Wszystko, co jest tutaj. Czy nie? Oczywiście zróbcie to tak jak ja. Czyli w tym momencie bierzecie po prostu wasz folder, wklejacie go.
Ale wiecie co, ja sobie jednego trochę szybciej wkleję po prostu. Musicie poczekać. Żeby przez FileZilla najgorzej. Jezus Maria, nienawidzę tego programu. Jezus Maria. No nienawidzę, dobra. Zrobię przez to, będzie dłużej, ale lepiej przecież. Jezus Maria, trzy minuty. Dobra widzowie, widzimy się, jak mi się to już zrobi. U, dobra, już. E, jak widzicie, przesłał mi się już plik. Są pliki, wszystkie. I teraz wchodzicie we mods, w sensie deathmatch. M T A server, config. Otwieracie sobie go. Zjeżdżacie sobie na sam dół i tutaj macie takie pliki różne. Do tego miejsca powinniście to mieć, więc sobie to kopiujecie. Na dole wklejacie to. Piszecie sobie tutaj waszą nazwę, czyli B M W E trzydzieści sześć chyba. Ja sobie to tak nazwałem. Mhm. Tak, B M W E trzydzieści sześć. E, zapisujecie. Wyłą-, sorry, wyłączacie wszystko. Wchodzicie jeszcze raz we wasz serwer. Włączacie go. Odpalacie sobie wasze M T A. Ja sobie muszę przy okazji M T A przypiąć tutaj na dole. W tym momencie powinno być dużo te, dużo mocy brać, bo po prostu, no. A ja przez ten czas przypnę sobie do paska zadań. E, M T A, dobra. A teraz możecie już dołączyć do wasz serwer. I jak widzicie, no ja mam sporego moda, bo on sześćdziesiąt dziewięć megabajtów waży. No ale wiecie. Nie no, świetnie wyglądam jak na odcinek. Ubrałem się jak ministrant. E, tutaj macie mój inny samochód, on też jest spoko. On jest kompletnym kozakiem. Oprócz tego, że się nie psuje. Po uderzeniu dosłownie nic się ze furą nie dzieje. A, a szkoda, bo ten samochód jest kozacki pod mafię. Szukałem fury takiej typowo gangsterskiej, bo gram ze kolegą w F R P i, i chyba jutro pogram ze jeszcze jednym kolegą, więc może wrzucę wam odcinek. I pewnie ja będę mafiozem, więc... Albo mój kolega, nie wiem, zobaczymy. E, mam sobie takie fury, właśnie.
Link oczywiście do wszystkich fur, jak ja mam, mogę wam zostawić w opisie, chociaż wątpię, że znajdę. Więc mogę tylko wam do tego B M ki zostawić. Ok, jak wam się już wczyta fura, możecie wysiąść. Kliknąć Create. Sorry, sobie zejdę. F jeden, Create, Cars, y, Super G T i macie wasze B M W E trzydzieści sześć. Widzicie, B M K jest spoko. Jest nawet ultra spoko. Fajnie się nią jeździ, jest przyjemna. Może nie pod gangsterkę, chociaż w sumie nie wiem. I niszczy się. Jak widzicie, ta B M K się niszczy. Czyli można jest ją doprowadzić do takiego stanu, kiedy zderzak się odczepi. Kiedy coś w niej nie pójdzie. No klasycznie. Czekajcie, ja tą furę spalę. Chcę zobaczyć na wybuch. Więc sobie tutaj zjadę i... Czemu nie wylądowałeś tak, jak chciałem? <coughs> Sorry, widzowie, kaszelek. Obróć się, debilu. Naura? No więc jest git. B M K działa, wszystko jest spoko. Jak widzicie, tak się da fury robić. Jest to proste, więc polecam serdecznie w taki sposób na M T A, żeby lepsze serwery były. Dziękuję, do widzenia, pa.